Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Skateman Simulator od Exdara. Zapraszam serdecznie, zostawcie lajka i oczywiście dam, podam wam wszystkie kody, od których zaczniemy. I podobno jest tutaj mój pecik. Jest mój pecik gdzieś w grze, więc, yy, czy z moją podobizną, więc mam nadzieję, że tak będzie. Zostawcie lajka. Pierwszy kodzik to release. Nie wiem, czemu mi się tu... I zobaczmy, czy działa. Mam nadzieję, że tak. Zadziałał czy nie? Bo nie jest nic pokazane. Chyba nie. Zadziałał? Może teraz damy invalid code. Ej, czyli ten kod już rele, a release już nie działa. Aha, już, już zdobyłem w takim razie. Mamy jeszcze jeden y, kodzik. Na razie są dwa, jak będzie więcej, to oczywiście dam, dam wam znać. Kod redeemed i dostaliśmy boosty, jak widzicie. Dwa razy wheel boosta, a tamten powinniśmy dostać też przy release również dwa razy wheel boosta, ale chyba po prostu ten kodzik tutaj z tego co widzę nie działa. Jest already redeemed. No nie wiem, dziwne, dziwne. Moi drodzy, sprawdźmy sobie jak się tutaj gra. Zapraszam was serdecznie. No i co? Co, co tutaj mamy? Wheel, train. Ok. Not enough screwers. Ok, czyli co my tu mamy zrobić? Na... A, tu są te deski, zobaczcie. Też nie mamy. Not enough wheels. Co my tu mamy? O, patrzcie, jajka. Sprawdźmy, czy tutaj jest to jajko pierwsze. Patrzcie, jakie jajka. Czy ja mogę coś zdobyć? A, potrzebujemy dużą ilość tych wszystkich rzeczy. Tu są e, miksturki. Zobaczcie, możemy też kupić, ale fajnie. Podoba mi się, naprawdę. Okej, czyli tu mamy, słuchajcie, pierwszą deskę i za to dostaliśmy jedną ten. <laughs> Jedną, jedną te nakrętki, teraz mamy drugą i będziemy musieli w ten sposób tutaj grać prawdopodobnie. Sprawdźmy tutaj. E, Ok, i tu możemy sobie potrenować z tego co widzę. No nawet spoko, fajnie to wygląda. Czyli tutaj dostajemy te not enough skewers. Ok, czyli te zamieniamy te nakrętki na te, na te inne rzeczy. Nie wiem jak to wygląda, na koła chyba. Tak mi się wydaje, że to są koła. Całkiem spoko, możemy odblokować kolejne światy, z tego co widzę. I te jajka ciekawe ile kosztują, jak myślicie, czy te jajka są naprawdę tutaj drogie? Czekajcie, to pięćdziesiąt i możemy peta wtedy zdobyć. Ej, fajne, podoba mi się. Całkiem sympatyczna jest ta gierka, naprawdę. Dajcie znać co myślicie i czy kontynuować odcinki z tej gry. Link do niej znajdziecie w opisie. Serdecznie zapraszam.